Wigo Serwis TV, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, witam z mojego przydomowego warsztatu, mojego malutkiego przydomowego warsztatu i dzisiaj dla mnie bardzo fajny dzień. Dzisiaj powiem, że dzięki Państwu sugestiom, dzięki Państwa namowom zdecydowałem się i zrealizowałem takie malutkie jedno moje marzenie, a mianowicie kupiłem urządzenie, które według Państwa wprowadzi mnie na wyższy level, na wyższy poziom moich tutaj zmagań konstrukcyjnych. Chodzi o... No dobra, już powiem. Chodzi o migomat. Kupiłem wreszcie migomat. To nie jest nowy migomat, ale wygląda jak nówka nieśmigana. Piękne, czarny, czerwony. Już to spowodowało, bo wiecie, że lubię mieć moje urządzenia w tych barwach, czyli czarno-czerwonych. I to jest właśnie taki migomacik. Było opisane, że praktycznie nieużywany i dosyć dobra cena, więc zdecydowałem się. Jedziemy. No dobra, no to mamy cudeńko. Tak jak mówiłem, nie jest to migomat nowy, był troszeczkę używany, ale jest w idealnym stanie, ładnie zapakowany w kartonik. Właściciel tego migomatu kupił go w grudniu tamtego roku, bo myślał, że będzie spawał, ale jednak spawanie okazało się, że nie jest to zajęcie dla niego. Denerwuje się zbyt szybko, spawy nie wychodzą zbyt dobrze i postanowił, że ten migomacik sprzeda. Więc słuchajcie, rozpakowujemy. Do migomatu była oczywiście, cały komplet kupiłem, zobaczcie, maska, przyłbica, bardziej przyłbica. No i właściwie wypakuję wszystko, co tutaj jest, bo naprawdę urządzonko jest bardzo konkretne. Tutaj jest butla już z tymi zegarami, z manometrami zmontowana. To wszystko było tylko raz czy dwa razy używane, podłączone i stało w garażu. No to zaczynamy, bo nie mogę się doczekać naprawdę. No dobra, to zaczynamy. Migomat na ziemi i pomalutku wszystko wyciągamy. Rękawice spawalnicze przydadzą się. Tu jest, zobaczcie, końcowa, żeby spawać elektrodą. Tu mamy pistolet do migomatu. Ok. I zaraz Wam pokażę to najważniejsze. Tu oczywiście masa. Ci, co się znają na spawaniu, to wiedzą. I zobaczcie, jak zobaczyłem te kolory, to ja od razu stwierdziłem, że ja muszę mieć. Wiem, że to nie jest profesjonalne podejście, że kolory nie są najważniejsze, ale często wspominałem, że uwielbiam urządzenia w tych kolorach. No to pokaż się.
O, czekajcie, jedną ręką będzie ciężko. Mamy to. Mamy to urządzenko. A co mamy tutaj z przodu? A z przodu wygląda tak. No dobra, muszę ustawić to na stole, żeby dostać się do tej bocznej szuflady. No i mamy wszystko ustawione na stole. Już Wam mówię, co tutaj mamy, ale najpierw zajrzymy do tej bocznej kieszeni, czy tej przegrody. I mam już nałożoną szpulkę z drutem. Z tego, co się orientuję, to jest drut 0,8. Taki był w zestawie. Był dwukrotnie migomat używany, dwu-, trzykrotnie, dlatego drut jest nawinięty, ale widzę, że jest tutaj w tym momencie odcięty, więc będziemy musieli sobie tutaj poradzić z tym, żeby ten drut wyprowadzić. I przyznam się, że nie mam pojęcia, jak to zrobić, ale przygotowałem się do tej dzisiejszej lekcji. Oczywiście przygotowałem się w ten sposób, że zapytałem znajomych, którzy trochę spawają. No i oczywiście posiłkowałem się YouTube'em. Tam widziałem wiele filmów na ten temat, więc zobaczymy, może coś nam się uda tutaj wysmyczyć. Chciałbym dzisiaj coś pospawać. Tutaj położyłem, zobaczcie, blachy. Tu położyłem blachy, mokro trochę, pada deszcz i chciałbym zrobić jakieś jedno spawanie migomatem. Pierwszy raz w życiu, zaznaczam. Dobra, co teraz? Od czego by trzeba było zacząć? Myślę, że od podłączenia tutaj tego, nie wiem jak to się prawidłowo nazywa, pistoletu spawalniczego, rękojeści spawalniczej. W każdym razie musimy tu podłączyć i z tego, co się dowiedziałem, to jest to podłączenie jakieś eurozłącze. Bo wiecie co, bo byłoby łatwiej, gdyby miał instrukcję obsługi, ale gdzieś ta instrukcja się zapodziała. Karton jest, wszystko jest, a instrukcji nie ma. No dobra, no to co? Podłączamy te eurozłącze. Najpierw chyba sprawdzę, odepnę, cofnę tą rolkę, żeby wyciągnąć ten drut. O, tu mamy ten drut. Dobra. I teraz ja wiem, że wśród Was są eksperci, to pewnie będziecie udzielać mi na bieżąco rad w komentarzach, ale podłączymy to eurozłącze. Znajomy mówił, że mam to robić bardzo delikatnie, z czuciem, nic na siłę, delikatnie przyłożyć, wkręcać i przykręcając delikatnie ruszać. Taka była rada mojego znajomego, a jest to człowiek z 40-letnim doświadczeniem spawalniczym. No i mamy. I teraz Musimy ten drut wsadzić tutaj w to. Tak mi się wydaje, że robię prawidłowo. Tak. I zamykam. O. I myślę, że jak teraz podłączę prąd, to ten drut powinien poprzez naciśnięcie tego pistoletu powinien nam wyjść. Ale najpierw podłączymy jeszcze butlę i tego się najbardziej obawiam, czy zrobię to dobrze. Zobaczcie, tu jest ten przewód gazowy podłączony na takie zwykłe zaciski, więc z tego, co dowiedziałem się od pana, który mi to sprzedawał, muszę to wkręcić w to miejsce. No to zaczynamy. No to wkręcamy nasz przewód gazowy tutaj do tego zaworu. Ok. Teraz troszeczkę delikatnie, czekajcie, delikatnie użyję takiego, ale minimalnie takiego narzędzia, żeby trochę dokręcić, żeby nic nie ukręcić, broń Boże. Dobra, to mamy. Czyli tak, przewód gazowy mamy podpięty. Odwrócę, żeby było widać tutaj zegary. No i teraz musimy podłączyć do prądu i spróbuję zająć się tym drutem, żeby nam tutaj wyszedł na końcówce. Otrzymałem instrukcję od znajomego i w zestawie był oczywiście też taki preparat. Otrzymałem instrukcję, żeby przed rozpoczęciem czegokolwiek popsikać preparatem antyodpryskowym. Zobaczcie, to jest podobno bardzo istotne. Należy to robić. Ja to zrobię, ale jest mi teraz ciężko, bo jedną ręką, ale myślę, że mi się uda. Mój znajomy mówi troszeczkę i to zawsze warto zrobić. Zobaczcie, preparat antyodpryskowy. Ok, mamy podłączone. Włącznik, spawarka rusza. I co nam tu się pokazuje? I co nam tu się pokazuje? I bądź tu mądry i pisz wiersze. Co to jest? Co to za ustawienia? No tak, widzę, że to są ustawienia 4,3 mm materiał do spawania, tak było ustawione, czyli tu kręcąc, co ja tu mogę zrobić? Uzyskać.
Kurde, nie wiem nic. Tutaj wiem, że ta ikonka oznacza, ta syn oznacza synergię, czyli spawarka myśli za spawacza. Takie instrukcje otrzymałem i na początku mam właśnie te ustawienia wybierać. O, górnym wybieramy grubość materiału 4,5, 4,3, a spawarka dobiera nam, ten program w spawarce dobiera nam parametry. Ja będę spawał dzisiaj materiał o grubości 4 mm, więc zostawiam tak. Będę spawał zwykłą czarnuchę, że tak powiem, czyli FE. No i zobaczymy. Jest też możliwość, dusząc ten przycisk, tak się dowiedziałem, o, mogę delikatnie zmieniać ustawienia, które proponuje mi spawarka. No dobra, ale najpierw musimy wyciągnąć drut, czyli muszę nadusić na rękojeść i czy to ruszy tu wszystko? Tak, idzie. Zobaczcie, i drut powinien wyjść. Idzie, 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 idzie. Idzie. Myślę, że zaraz nam się pokaże. No, nie ma, nie ma, nie ma. Kurde, na razie wszystko idzie bardzo fajnie. Już czuję go w rękojeści. Zaraz powinien wyjść. Nie, jest. Mamy drucik. Ok. Teraz tylko trzeba otworzyć gaz i robimy pierwsze spawanie. Nawet nie wiecie, jak jestem podniecony. Naprawdę. Pierwszy raz w życiu będę używał migomat, a wy jesteście świadkami, co mi z tego wyjdzie. Wszyscy, każdy z was, kto myśli o tym, żeby kupić migomat, może zobaczyć na moim przykładzie, czy to jest łatwe urządzenie do obsługi, czy nie. Może spodoba Wam się ten model, który kupiłem, będzie mi bardzo miło, a może wśród Was są naprawdę wybitni fachowcy, ludzie, którzy mają doświadczenie, to napiszcie coś o tym modelu, czy to jest dobry zakup. Mogę tylko powiedzieć, że cały zestaw, calutki zestaw kupiłem za kwotę 1600 zł. To była aukcja, czy nie aukcja, oferta na OLX-ie. Więc jedziemy. Otwieram butlę z gazem i jedziemy. Ok, słuchajcie, podpiąłem jeszcze oczywiście przewód masowy do dolnego, bo takie dostałem instrukcje i to powinno być podpięte tu. I zmieniamy ustawienia, dlatego że będziemy spawać materiał o grubości 3 mm. Nie, przepraszam, nie tym. Tu mam przeklikać i tak, o grubości 3 mm mamy. No to jedziemy. Maska, masa Powiedzmy tak. I zaraz coś tu wysmyczymy. Tu zrobimy sobie taką podstawkę. O. Nie, zaczniemy od prostego ściegu. No dobra, materiał uszykowany, maska założona. W tej chwili jedziemy. Przestawiłem tylko materiał, bo to nie jest trójka, tylko to jest dwójka. Przestawiłem na materiał o grubości 2. Jedziemy. Prosty ścieg. Zobaczymy, co nam wyjdzie. I co? I co? Kurde. <laughs> Piękna zabawka. Zobaczcie, ocencie. Bardzo proszę specjaliści, powiedzcie, pierwszy ścieg na migomacie zrobiony przeze mnie. No jak to wyszło? Napiszcie coś, bo ja jestem naprawdę zadowolony. Piękna zabaweczka. Jedziemy dalej. No to spróbujemy teraz taką spoinę zrobić. Ja wiem, że nie mam rękawiczek, wiem, że nie jestem profesjonalnie ubrany, ale naprawdę jestem tak podniecony, że nie idę się przebierać, ubierać i tak dalej. Już Wam pokazuję. Kurde. No błędy są pewnie. Nie jest tak równomiernie rozłożone, ale to jest pierwszy raz. Nie jest źle. Dobra, spróbuję z drugiej strony.
No to zobaczmy teraz. I co, moi drodzy? Czy można to nazwać profesjonalnym spawem, czy jeszcze daleko, daleko do takiego określenia? Piękna zabaweczka. Tu są ustawienia. Ha, ha, ha. Czy to powinno być takie wypukłe jak jest? Czy to jest prawidłowy spaw? Proszę, napiszcie w komentarzach, będę bardzo wdzięczny. No dobra. Pierwsze uruchomienie migomaciku jest. Ja jestem zadowolony. No to zobaczmy teraz. I co, moi drodzy? Czy można to nazwać profesjonalnym spawem, czy jeszcze daleko, daleko do takiego określenia? Piękna zabaweczka. Tu są ustawienia. Ha, ha, ha.
Czy to powinno być takie wypukłe jak jest? Czy to jest prawidłowy spaw? Proszę, napiszcie w komentarzach, będę bardzo wdzięczny. No dobra. Pierwsze uruchomienie migomaciku jest. Ja jestem zadowolony. Moi drodzy, ja jestem zadowolony. Naprawdę uważam, bardzo fajna zabaweczka. Uważam, że bardzo dobrze zrobiłem, że tą rzecz nabyłem, tą spawarkę. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Napiszcie w komentarzach, na co powinienem zwrócić uwagę. Może znacie ten model, opiszcie troszeczkę, powiedzcie mi, jak najlepiej ustawić w przypadku na przykład, kiedy jakieś profile mają grubość 4 mm, 5, 3. Może znacie jakąś stronę albo jakiś kanał, gdzie konkretnie jest omawiana ta spawarka, a może polecicie mi kogoś, kto na YouTube stawia filmy o spawaniu, kogoś, kto według Was jest kompetentny w tej dziedzinie. Powiem szczerze, że troszeczkę obawiam się tych Waszych komentarzy co do jakości tych moich spawów, które zrobiłem. No ale to było moje pierwsze spawanie na migomacie. Wezmę to na klatę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Wigo Serwis TV, pozdrowienia z Poznania. Moja nowa spawarka. Każdy facet ma takie swoje malutkie zachcianki, które musi spełniać. I ja dzisiaj spełniłem moje jedno z wielu marzeń, ale marzenia trzeba realizować. Napiszcie, jakie są wasze marzenia i co nabyliście w ostatnim czasie. I to wszystko. Pozdrawiam. Ja jestem zadowolony. Trzymajcie się. Wigo Serwis TV. Cześć!